Hejka, słyszeliście o językach miłości? W tym adwencie chciałabym zaprosić Was na krótką serię Języki Miłości Jezusa, czyli J M J. Mm, najpierw trochę wstępu. Więc co to są języki miłości? To są takie, powiedzmy, narzędzia do budowania bliskich relacji, związków, przyjaźni, odkryte i nazwane przez Gary'ego Chapmana. On ich nie stworzył, on je odkrył i nazwał, bo każdy z nas posługuje się jakimś językiem miłości. Gary Chapman wyróżnia pięć podstawowych. Czas jakościowy, afirmacja, dotyk, podarunki i drobne uczynki. Jak to się ma do Jezusa? Pomyślałam, że Jezus jako człowiek, jako Bóg, jako człowiek również się posługiwał językami miłości. Według mnie wszystkimi mówił na maksa. Z drugiej strony myślę, że miał jeden bardzo szczególny język miłości, ale o tym będzie później. Chciałabym Was zaprosić na spotkania trzy razy w tygodniu, poniedziałek, środę i piątek. Na początku to będzie taki trochę word sharing, a później praktyczne wskazówki, moje dzielenie się doświadczeniem języków miłości i podzielić się propozycjami. Jezus mówi o tym, że wszystko, co uczyniliście temu z naj, jednemu z tych najmniejszych mnieście uczynili, to chciałabym podzielić te, powiedzmy, te takie rozważania na trzy płaszczyzny, czyli wyrażanie miłości Bogu, samemu sobie i drugo, drugiemu człowiekowi, zwłaszcza w bliskich relacjach, bądź tym, którzy potrzebują okazywania miłości. I potwierdzenie tego, że każdy z nas mówi innym językiem miłości, przyszło mi zdanie księdza Bosko, który powiedział, zresztą mówiłam o tym w jednym z odcinków, że nie wystarczy ludzi kochać, ludzie potrzebują wiedzieć, że są kochani. I właśnie po to są między innymi te języki miłości, żebyśmy my rozpoznali swoje, ale też u innych, żebyśmy potrafili, żeby ludzie właśnie wiedzieli, że są kochani, to dobrze jest znać ich języki miłości. Ja uwielbiam poznawać języki miłości moich bliskich, bo dzięki temu strasznie fajne jest to widzieć, że, że ktoś czuje się dokochany właśnie przez to, że mu się okazuje miłość w ten sposób, w który ta osoba jest w stanie to przeczytać. W swoich nagraniach bardzo inspirowałam się Kasią Sawicką, w której chyba, od której się najwięcej nauczyłam o językach miłości, która świetnie o tym mówi okiem profesjonalisty, jest pedagogiem. Dzieli się swoim pedagogicznym doświadczeniem, ale również matki, piątki dzieci, bo fajnie, fajnie o tym mówi i powołam się na nią trochę w tym, w tym nagraniu.
Że Kasia daje wyraz swojemu szczeremu zdziwieniu, a ja to zdziwienie popieram, że ludzie są w stanie inwestować swój czas, pieniądze, całych siebie w to, żeby być profesjonalistami w swojej dziedzinie, a stają się kompletnie bezradni, jeśli chodzi o emocje, o relacje. I w ten sposób mówi, że a czemu by nie zostać profesjonalnym okazywaczem miłości, będąc mężem, żoną, tatą czy przyjacielem. No i tak samo myślę, że właśnie ma się tak do Pana Jezusa, że można profesjonalnie okazywać miłość Panu Bogu. Powołuje się też na badania, że ludzie często przed rozwodem w ogóle nie szukają pomocy, jak rozwiązać problem. Po prostu taka jest sytuacja, musimy się rozstać, już się nie kochamy albo nie wiem, nie wyszło. I podaję te języki, poznawanie tych języków miłości tak trochę właśnie jako coś, co może pomóc w relacji, w odbudowaniu, w uratowaniu lub po prostu zbudowaniu czegoś zupełnie na nowo. Czym języki miłości na pewno nie są? Nie są sposobem do manipulowania bliską osobą. A spotkałam się właśnie z takimi zarzutami. Po pierwsze z czymś takim, że w ogóle po co te języki miłości, że przecież miłość przychodzi naturalnie, że każdy wie. Okazuje się, że nie. Okazuje się, że każdy z nas ma trochę inny, Kasia Sawicka mówi, garryChapman też, że każdy z nas zazwyczaj ma dwa główne, jeden wiodący i dwa takie, takie główne, oczywiście może być ich więcej, języków miłości. I każdy będzie się posługiwał nim trochę inaczej i każdy będzie reagował na, na to trochę inaczej. Więc uważam, że to jest świetne narzędzie. To jest oczywiście tylko narzędzie i że służy to nie manipulowaniu drugą osobą, ale poznawaniu i budowaniu relacji, budowaniu bliskości. Będę chciała się spotkać z nim i z Wami w kilku miejscach w Piśmie Świętym, gdzie widzę, że Jezus mówi o tym, jak, jak przyjmuje tę miłość, jak ją daje, jakimi językami się posługuje, że to jest chyba taki nowy sposób zaangażowania w relację z Nim. Ja to tak widzę. Jakby Ci tutaj, Jezu, okazać miłość, jakby Ci tutaj okazać zainteresowanie. Że skoro jesteśmy w stanie okazy- okazywać to naszym bliskim, to czemu nie Jezusowi? W opisie do filmu wysyłam Wam, zostawiam Wam link z testem, który możecie rozwiązać i poznać swój język miłości oraz swoich bliskich. Dzięki. Zapraszam w kolejny poniedziałek, środę i piątek.
Mam nadzieję, że uda mi się przy tym wszystkim znaleźć czas na inne nagrania, na word sharing. Jeśli nie, to wybaczcie, bo to trochę jest angażujące. I bardzo Wam dziękuję za komentarze, za podawanie odcinków dalej, za lajki. Ktoś ostatnio nawet mm, od, zrobił łapkę w dół. Myślę sobie, ciekawe czemu, no, w odcinku pod Moscati. Fajnie by było, jakby ktoś uargumentował, no ale anyways. Um, I bardzo dziękuję Pawłowi, który to sprawia, że ten kawa-, kanał, kawał, <laughs> kanał staje się chociaż trochę lepiej wyglądający. Paweł, dzięki. I jak zawsze, stay tuned with God. Mam się nie ruszać?
No, bardziej żebyś tak, wiesz, za bardzo nie skakała do przodu, do tyłu.
Dobra. Dobrze. To będzie trudne. You know me.